To jest nowy event na minestar kropka p l, a ja w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak działa ten event, jak zdobywać tam nowe eventowe przedmioty i jak najłatwiej zarobić. Dobra, więc tak w ogóle jak zdobywać szkolne książki, yy, czyli najbardziej potrzebne itemy, które są potrzebne do tego eventu, bo za nie sobie kupicie piórniki, z których drop właśnie wyświetla wam się na ekranie i z piórnika Spidermana naprawdę jest bardzo mocny drop, więc opłaca się grać, bo jest naprawdę super event. A jak zdobywać te książki? Zabijać trzeba innych graczy, stać na strefie A F K, kopać generatory na P V P, brać udział w eventach serwerowych, robić kebaby, zabijać małych zombie i okradać ich z kanapek, uderzać bossa łobuza lub kupić ściągi na stronie internetowej. No i wyświetla wam się to teraz na ekranie. Dobra, także bez zbędnego przedłużania zapraszam już do odcinka. Dobra, także jesteśmy już na strefie eventowej i na początku wam pokażę, jak ogólnie się zarabia, jak dropić te szkolne książki oraz na co je możecie wymienić. Na przykład tutaj macie u tego wytwarzanie piórników. Tu macie zwykły piórnik za czterdzieści dni edukacji, kolorowy piórnik za dwieście dni i klucz do pokoju za dwa tysiące dni. Jeżeli macie takie książeczki zebrane, to klikacie tu ukończ dzień i tu wam się pokazuje, ile macie dni edukacji. Ja już mam chwilę pograłem i mam tysiąc sto siedemdziesiąt dni. Dobra, pokażę wam teraz na mapie. Za, tutaj nie tracicie itemów, za tą linią już można was bić. I no, tu akurat się nie zrespiło. Ale na przykład pójdziemy sobie do szkoły. Do środka. O, i tutaj macie taki zielony szulkerek. O, akurat mi zabrał ziomek. O kurde! Nie zjadłem koksa akurat. Dobra, także zoraliśmy. <laughs> Nieważne, nic nie było. Dobra, tu mamy takie na przykład w prawo poszłem trochę, wyszłem z tej szkoły, bo mnie fan gonił. Z tych zombiaczków wypada i z kopania generatorów też lecą te książeczki, jak widzicie. Na przykład na czacie udało wam się wydropić przedmiot eventowy. No i znowu mi się udało. I z takiego kopania, jak sobie tak chwilę pokopiecie, to naprawdę dużo wylatuje. Tu za autkiem nie ma. Dobra. Na początku pokażę wam, jak ogólnie zarabiać, bo... Dobra, a teraz może się pobijemy z takim tutaj. O kurde, nie zjadłem sobie koksika.
Dobra, postaramy się go tutaj zabić. Pyk. A on zjadł, no nie. Dobra. Spróbujemy sobie go zabić. O, pójdziemy one v one z nim. Dobra, ale się wklejają. Dobra, postanowiłem wrócić jednak do zbierania. Nie opłacało się z nimi bić, bo bili mnie dwa na jeden. Kolejnego kebaba robimy. I mamy kolejne książeczki. I mamy tutaj zombiaczka. Też kolejne książeczki. No, no tutaj się respią też te, te takie złoża sian. Ale, no i tu w sumie jest ich najwięcej. I na trybunach też się respią. O, mamy takiego Steve'eczka. I tutaj jest, o, dostałem za niego akurat książki. osiem książek za niego wypadło. No i nie stracił oczywiście itemów, a ja zyskałem książki. No i tak samo tutaj jest kolejny kebabik. Spieszyłem sobie tak do dwudziestu i pójdziemy się z kimś bić. Wchodzimy sobie do Akademii Minestara. Kolejni zombiaczki nas gonią. Akurat podropiły. Dwa dropły. Dobra. O, mamy tutaj sianko. Kolejne. Z sianka chyba najwięcej dropi tego. O, akurat mi tak rzadko chce dropić to. Albo też zombiaczki się opłaca zabijać. Kolejne sianko. Dobra, zbierzemy dwadzieścia dwie książki. I pójdziemy pozabijać sobie coś, bo nie traci się tu itemów. Dobra. Lecimy. O, tutaj mamy tych zombiaczków, może z nich coś wyleci. O, akurat nie wyleciało, ale tutaj mamy kolejny plecak i robimy kebaba. I mamy kolejnego tego. Dobra. No to idziemy na spawna i idziemy się pobić. Dobra, także ja już jestem wystakowany i pójdziemy się po prostu bić z jakimiś ludźmi. Pójdę sobie na lewo, bo tam zazwyczaj jest dużo ludzi przy lewym autobusiku. O, na przykład tu w tym kraterze. Mało coś ludzi jest teraz na serwerze. Chyba jeszcze ze szkoły nie powracali. Jest prawie szesnasta. Dobra, zbierzemy sobie przy okazji kebabika zrobimy. Dobra, wchodzimy do szkoły, może tam ktoś będzie. O, mamy akurat ludzi, ale o, o, może go zabijemy? Dobra, nie, odpuszczam, ale tego może uda nam się zabić. Ile on ma strong? osiemnaście. O, zabiłem akurat. Nie wiem, czy wyleciały książki, czy już miałem tyle. Dobra, kolejnego jakiegoś bijemy sobie.
Tu się oczywiście nie traci itemów, na szczęście. Wziąłem sobie lodową do drugiej. Albo żeby było na równe itemy, to pójdę z takim... Okej, ucieka. Użyłem tylko sierści i już ucieka. Dobra, bijemy się z nim cały czas. O, zabiłem. Plus sześć rankingu. I nie miał żadnych książeczek. Bo miał chyba ten koksy w lewej łapce. I dlatego się wywalił. Dobra, gonimy sobie kolejnego tutaj ziutka. Chyba go przyciągnę pokebolem, żeby na mnie zlogał. Oj, oj, oj. No to wyszedł mi właśnie aim z pokebola. <laughs> Dobra, ale spróbuję sobie go tak po prostu zabić. A nie, zaraz nam hakiem. No trudno. Tutaj są kolejni gracze. Dobra, możemy sobie takiego na przykład zabić. Spróbować. O. O i te pięć sześć, ale spróbuję go zabić. Zawsze ranking. A może akurat będzie miał dużo książek. A chyba nie wyrabia od nas. No i wszedł mu perk z blokady, to już wyrobi. A ile miał to tam? siedemnaście jeszcze. O, bije się. O kurde, ale ja nic nie trafiam. O, zabiję sobie. Kocham Petera. Dobra. Plus dwa rankingu. No chyba wszystko wam pokazałem na tym evencie. Zapraszam serdecznie na MineStara. No i oczywiście rekrutacja do klanu NAJGAS top trzy, co cały czas jest otwarta. Więc zapraszamy na Discorda. Macie go, będziecie mieć w y, przypiętym komentarzu bądź w opisie. Na tym Discordzie są teksturpaki i tak dalej, i tak dalej. Zobaczycie już sobie wszystko sami.
No dobra, także to chyba byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Yy, dopiero zaczynam, uczę się takich filmików robić, więc jakby proszę się nie pruć do mnie w komentarzach. I to chyba tyle. Elo!